Witam Was bardzo serdecznie, dzisiaj Wam pokażę, a to bardziej dla osób, które mają chińskiego B S-a, więc jeśli nie miecie, nie miecie lub plan, to po prostu możecie wyjść, jeśli chcecie, a jak macie lub planujecie zainstalować, no to, no to ten film jest dla Was. I dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć legendarnego Star Dropa za darmo. A i w ogóle taka jedna rzecz jeszcze, jak wejdziecie sobie w ten prezencik, który ja tutaj teraz Wam pokazuję, i to i tutaj, to możecie sobie w Line Friendsach dosłownie za dziewięćdziesiąt chyba gemów, dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, yy, wydropić jakiegoś skina z Line Friendsów. Czyli na przykład tego skina do
Broka.
No, do Broka. I słuchajcie, tutaj sobie jeszcze podbieram rzeczy i tutaj chyba mogę dostać, a nie, to chyba gdzie indziej, ale chyba tutaj, jeśli choć trochę się przemieści ten spike, to chyba dostanę <laughs> legendę za darmo. Więc sobie zobaczymy. Ale nie pamiętam, czy to było tutaj, czy gdzieś indziej. No, zobaczymy i to musi chyba wypaść.
Szóstka.
No, no niestety nie wypadło nic, ale wejdźmy.
Ale się poruszył. Tak szybko.
Nie, nie poruszył się. No, tak szybko to tak. I tutaj musicie mieć po pierwsze piętnaście gemów chyba tylko. I to tyle, musicie mieć piętnaście gemów. Inaczej po prostu nie dostaniecie. Więc jednak to nie jest za darmo. Tylko musicie mieć piętnaście gemików. Ale mega fajne. A jak dołączycie do chińskiego B S-a, to jak wejdziecie sobie też w ten prezencik i tutaj, to na końcu możecie sobie odebrać dwadzieścia kredytów od perełki takiej. No i co? To na tyle. I ogólnie jeszcze tutaj za ulepszenie kogoś na jedenasty level dostaje się taki punkcik i za zebranie dziesięciu punkcików dostajecie tego megaboxa niebieskiego, gdzie może być nawet sto rzeczy. A potem po prostu jak, yy, ten, jak dostaniecie jeden punkcik, to możecie pójść do Colette, tak jak wcześniej u Spike'a sobie po prostu wylosować yy, jedną fajną rzecz. A i se, też są takie misje, yy, tylko trzeba mieć pięćset sześćdziesiąt siedem pucharków i wtedy na przykład za tutaj stworzenie mapki jednej dostaje się cztery star dropy za raz zagranie z jakąś osobą, która no, jest prawdziwa, nie losowa, dostajecie siedem, za wygranie, za zagranie dwa razy i za wygranie trzy razy też siedem.
A jak Bartek zainstalowałeś to?
Więc no to zaraz Ci wszystko pokażę. Na początku musimy sobie wyszukać najważniejszą rzecz, czyli po prostu China Brawl Stars. No i jak sobie wyszukamy już China Brawl Stars, to klikamy w to pierwsze.
I oczywiście nie będę pobierał jeszcze raz, no bo po co? Ale jest problem, jak będzie aktualizacja, no w sumie to nie jest problem. Jak będzie aktualizacja, to musicie znów wejść na tą stronkę, zainstalować to jeszcze raz i to tyle. I klikacie sobie po prostu Download. Nie wiem, czy coś jeszcze trzeba robić. Wejdę w to Download. No i teraz musicie poczekać e, dwadzieścia sekund i potem już możecie pobrać. W międzyczasie, gdy wam się to wszystko pobiera, musicie sobie, to jest jakby na tego, na Androida tylko, wam pokazuję, musicie wejść na sklep Play i wpisujemy WeChat. Tak jak ja tutaj napisałem, i trzeba zainstalować i potem stworzyć konto. E, I do tego potrzeba albo numeru telefonu, nie, chyba tylko numer telefonu. E, lub możecie się też po prostu zalogować, no to, to już też numer telefonu. I co dalej? Zobaczymy sobie ten. No i to tyle tak naprawdę. Wchodzicie i tam będzie, by się zalogować, a bardziej stworzyć konto i klikacie w takie to, co mamy z tego. Jak to się nazywa? Tak jak wygląda emotka tego WeChata. Po prostu będziecie się logować przez WeChata. No i tak naprawdę to już wtedy wszystko będzie. No i co potem musicie zrobić? Tak naprawdę nic, macie konto.
A co jest ta ławeczka ze, sp- ze skarpetką Spajka?
A tutaj możecie, pokażę wam jeszcze, jak wejdziecie na tą ławeczkę ze skarpetką Spajka, no to możecie sobie dołączyć. Na przykład jak macie taką osobę, jak wejdziecie tutaj, to możecie ją zaprosić do znajomych. Niestety to jest wszystko po chińsku, ale da się. A i jest jeszcze jedna rzecz, która jest, no nie wiem, czy dla każdego potrzebna, ale ja bym chciał mieć coś takiego, czyli takie koronki
Jeszcze te cyberskiny takie.
oraz skrzydełka. Czyli taka animacja. I no cyberskiny właśnie błyskotkowe. I czekajcie, ponieważ będzie można zobaczyć test. Jak właśnie to sobie robię. Czarek, skin dla ciebie. Taki dekolet. Mega ładny. I słuchajcie, zaraz zainstaluję jeszcze na tablecie. Dla mojego...
Please, please.
Oddaj to, oddaj to.
Muszę zobaczyć Colette.
Na początku ci jeszcze jedną rzecz pokażę. Wam pokażę. Jak podejdziecie sobie do tego bota, nie atakując go w ogóle, Na, podejdziecie jak najbliżej go, no to po prostu hyperka ult, hyperka ult.
No wow.
No i na kilka, dosłownie na pięć ultów, od razu A. Jak wygląda atak zabijania. Mega ładne to jest.
No nie pili, sam chcę zobaczyć wszystko.
Czekaj, Czarek.
E! O.
To jest dla widzów na razie odcinek. Ten skin do Edgara. Po prostu te skiny są przepiękne. Ja serio chcę, żeby one były u nas.
To M Z ciekawy. Do Fanga.
Mm.
O, taki.
Mm.
Ale on nie jest już taki ładny mega.
To jest takiej jednej bajki. Jest złoty jeszcze do tego.
No.
Jest taki, taki, taki i taki. I to jest legendarny. Reszta są, reszta jest błyskotkowa. Tu też. Ale dyskryminacja! Dyskryminacja, bo co? Bo jeden ma inne kolorki. Mm, smutne.